Cześć kochani, mam dla Was kolejny filmik. Tym razem filmik będzie z moimi bluzeczkami, które udało mi się upolować w second handzie. Ja mam takie swoje dwa czy trzy ulubione, to jest wszystko z jednej serii, bo to jest po prostu ten sam właściciel. Tam w różne dni tygodnia jest przyjęcie towaru, także w zależności w jakim dniu tygodnia pojadę sobie po prostu do centrum, do miasta, no to wtedy do tego właściwego idę. Wiadomo, że najdrożej jest w dniu dostawy, tam jest bodajże czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć złotych, wszystko zależy od punktu, w którym sklep się znajduje, ale często gęsto właśnie jadę to, żeby to było właśnie drugi albo trzeci dzień już po dostawie, dlatego że automatycznie te ceny spadają, a wierzcie mi, można tak samo nieliczne perełki sobie coś tam wyciągnąć. Będą to same bluzeczki, bo jakoś tak coś potrzebowałam takiego bardziej bawełnianego. Pierwsza to się w ogóle zastanawiałam, czy ją kupić, bo ona jest taka, zobaczcie, śmieszna, fioletowo-zielono-maziakowa, z takim rękawem trochę falbaniastym. Tutaj jest bluzeczka taka właśnie z większym dekoltem, no i z taką aplikacją. I muszę Wam powiedzieć, że jak ją przymierzyłam w przymierzalni, bardzo mi się spodobała, więc wylądowała w moim koszyku. Kolejna bluzeczka, nie wiem, czy tam jakaś metka w ogóle była, nawet nie patrzyłam. Ta natomiast jest z Esprita, też taka zwykła, różowa bluzeczka na długi rękaw. Ja czasami właśnie potrzebuję coś takiego gładkiego. No i tu w kamerze oczywiście znowu wygląda na zupełnie inny odcień. O, tu jest bliżej, bardziej taka w kolorze, jak rzeczywiście jest. Też bardzo fajna. Kolejna bluzeczka, wybaczcie, że to wszystko takie pogniecione, ale ja dopiero to wyprałam i jeszcze czeka sobie na prasowanie. Też z długim rękawem i tutaj ma taki mankiecik delikatny. Ta bluzeczka jest z H i M-u. A nie wiem, czy będziecie w ogóle widzieć, widać. I to jest rozmiar S. Także też bardzo fajna popielata, bardzo delikatna, wykończona tutaj pod szyją dekolcik, prościuteńka z tych takich dłuższych. No i kolejna bluzeczka, to było czyste szaleństwo, ale ja po prostu lubię czerwienie. Oczywiście długi rękaw, ona jest taka ciut za pas, troszeczkę z takim dekoltem, mm, szpic i ona jest taka, możecie zobaczyć teraz właśnie, yy, z taką złotą nitką, ale czasami ja lubię właśnie, a że to była czerwona, no to tym bardziej mnie skusiła. I jeszcze mam dwie bluzeczki. Yy, tutaj jest taka właśnie beżowa w paseczki z kołnierzykiem.
Miregio. Nie znam w ogóle. Czasami te metki z tymi firmami to coś mi się jeszcze tam kojarzy, ale czasami to w ogóle nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Ona jest z długim rękawem, z mankietem. Tutaj mankiecik na guziczki. Szkoda, że nie na spinki, bo mam gdzieś spinki takie typowo koszulowe damskie, więc chętnie bym sobie je ponosiła. Także też taka dłuższa bluzeczka, bawełniana, beżowe, brązowe paseczki z białymi. Także też bardzo fajna, pod jakiś żakiet czy pod sweterek, ok. I jeszcze jedna, też mi się bardzo podobało, bo jest taka troszeczkę inna. Yy, najpierw myślałam, że to jest czerń, ale okazało się, że przy świetle dziennym, że to jest jednak granat. Jak widać, bluzeczka w paseczki z taką troszeczkę kopertowym przodem. Rękaw jest trzy czwarte zakończony mankietem właśnie takim granatowym. Dół jest też wykończony granatowym yy, ściągaczem. Yy, tutaj jest firma, jak Wam coś tutaj mówi, to możecie mi napisać, jak znacie tę firmę. Bardzo elastyczna i ona tutaj ma, jak widzicie, taką wstawkę z przodu, także bardzo fajna. Nie powiem Wam oczywiście cen, bo nie pamiętam. W dwóch czy trzech sklepach byłam, w każdym sklepie po troszeczkę. No i jak widzicie, kilka bluzeczek do chodzenia na tą porę roku jak najbardziej się przydają. Żegnam się z Wami cieplutko, kochani, do następnego filmu. Do zobaczenia.